Dlaczego Owsiakowie ciągle się przeprowadzają? Jerzy ujawnił zdumiewającą prawdę o Lidii. Tu już jesteśmy za długo. Dlaczego najsłynniejsze małżeństwo w Polsce, zamiast cieszyć się zasłużonym spokojem w luksusowej willi, zachowuje się jak para wiecznych tułaczy i co wspólnego z tym wszystkim ma ukryty talent Lidii Owsiak? Jerzy właśnie przerwał milczenie i ujawnił sekret swojego małżeństwa, o który absolutnie nikt go nie posądzał. To nie jest opowieść o medialnym przepychu, ale o zaskakującej pasji jego żony, Dzidzi, która sprawia, że rodzina Owsiaków nie może zagrzać miejsca w jednym punkcie na dłużej niż kilka lat. Przygotujcie się na prawdę, która uciszy plotki o życiu ponad stan i pokaże wam Jurka, jakiego nie znacie, człowieka, który ucieka przed rutyną i kupuje buty w amerykańskich outletach. Dlaczego ich życie przypomina ciągły plac budowy i co na to fani Wielkiej Orkiestry w 2026 roku? Aby w pełni zrozumieć, dlaczego to wyznanie wywołało taką lawinę emocji, musimy spojrzeć na to, co działo się w życiu Jurka Owsiaka w ostatnich tygodniach. 34. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy właśnie przeszedł do historii, a Polska znów zagrała jednym sercem pod hasłem Zdrowe brzuszki naszych dzieci. Choć na ostateczne ogłoszenie wyników musimy poczekać do marca, atmosfera oczekiwania na kolejny rekord jest niemal namacalna. Jerzy Owsiak od lat funkcjonuje w przestrzeni publicznej głównie jako twarz gigantycznej akcji charytatywnej, rzadko dopuszczając media do swojego prywatnego świata. Ta powściągliwość sprawiła, że wokół jego życia osobistego narosły setki plotek, a jedną z najgorętszych był temat ich rzekomej obsesji na punkcie kupowania i sprzedawania nieruchomości. Tabloidy od dawna tropiły każdy nowy adres Owsiaków, sugerując, że para pławi się w luksusie i ciągle szuka czegoś większego. Prawda, którą Jerzy Owsiak ujawnił w szczerym wywiadzie dla magazynu Zwierciadło, okazała się jednak znacznie bardziej zaskakująca i ludzka, niż ktokolwiek śmiał przypuszczać. Okazuje się, że mózgiem wszystkich przeprowadzek nie jest chęć zysku, ale niespokojny duch jego ukochanej żony, Lidii. Jurek wyznał z rozbrajającą szczerością, że jego małżonka posiada niezwykły dar, który jednocześnie jest motorem napędowym ich wiecznej wędrówki. Dzidzia ma niesamowity talent do budowania, urządzania, ale też potrzebę, by nic nie było stałe, dlatego wciąż sprzedajemy mieszkania i przenosimy się do nowych, zdradził Owsiak. Co najbardziej uderzyło obserwatorów, to fakt, że te zmiany wcale nie idą w stronę większego przepychu. Żeby chociaż większych. Ale nie po prostu innych. Nagle Dzidzia mówi, nie, tu już jesteśmy za długo. I się zaczyna, wyjawił muzyk, rzucając zupełnie nowe światło na dynamikę ich związku. Ten wizerunkowy reset idzie jednak znacznie dalej, ponieważ Jerzy Owsiak postanowił ostatecznie rozprawić się z mitem celebryty żyjącego ponad stan.
W świecie showbiznesu 2026 roku, gdzie liczy się każda metka i najnowszy gadżet, wyznanie dyrygenta orkiestry brzmi wręcz rewolucyjnie. Owsiak podkreślił, że jest człowiekiem do bólu praktycznym i kompletnie nie interesuje go moda. Opisał swoje wyprawy do Stanów Zjednoczonych w sposób, który dla wielu fanów był szokiem. Nie mam pragnień, żeby mieć coś lepszego, większego, najmodniejszego. Kiedy jesteśmy u przyjaciół w Nowym Jorku, wpadam do outletu, do kosza wrzucam bluzy, podkoszulki, buty, potem chodzę w tym cały rok, przyznał Jerzy, zaznaczając, że tę skromność i oszczędność odziedziczył po ojcu, któremu stare ubrania trzeba było wyrzucać po kryjomu. W tych kwestiach jestem typowym Kowalskim, w tłumie nie do rozpoznania, dodał, kończąc tym samym dyskusję o jego rzekomych zbytkach. Ta sytuacja pokazuje niesamowitą konsekwencję w budowaniu autentyczności. Wyznanie o żonie, która potrzebuje zmian i o butach z wyprzedaży, to majstersztyk wizerunkowy, który pokazuje Owsiaków jako ludzi z krwi i kości, borykających się z takimi samymi dylematami jak miliony Polaków. Dla opinii publicznej informacja o tym, że ich przeprowadzki to efekt pasji do urządzania wnętrz, a nie lokata kapitału, jest kluczowa w kontekście zaufania do fundacji. Owsiak udowodnił, że mimo zarządzania miliardami złotych na sprzęt medyczny, w życiu prywatnym potrafi zachować dystans i cieszyć się z najprostszych rzeczy. To starcie między wielką misją a skromną codziennością sprawia, że Jerzy pozostaje postacią wymykającą się prostym schematom. Gdzie kończy się prawo do prywatności, a zaczyna potrzeba wyjaśnienia plotek, które mogą uderzać w dobre imię fundacji? Czy waszym zdaniem szczerość Jurka Owsiaka o outletowym stylu życia ostatecznie uciszy jego krytyków? I czy bylibyście w stanie żyć w ciągłym ruchu, sprzedając dom tylko dlatego, że poczuliście, iż jesteście w nim za długo? Czekamy na wasze szczere opinie w komentarzach pod filmem, bo ta dyskusja o pasji, skromności i życiu na walizkach dopiero nabiera rumieńców. Nie zapomnijcie o subskrypcji, by być na bieżąco z każdą kolejną rewolucją w życiu polskich ikon, które nie boją się mówić prawdy prosto w oczy. Co o tym myślicie? Piszcie koniecznie poniżej.